Wchodzi w obszar innowacyjności, nowych technologii i odnawialnych źródeł energii. Z pewnością przełoży się to w przyszłości na znaczące oszczędności dla naszego samorządu. Mamy pełną świadomość, jak dużą rolę w 2015 roku oraz w latach ubiegłych odegrały środki pozyskane z funduszy unijnych. Współpraca z samorządem województwa mazowieckiego przynosi coraz lepsze, wymierne efekty dla Płocka. Pragnę przypomnieć, że w 2015 roku zakończyła się rozbudowa ulicy Dobrzyńskiej i Traktowej przy pomocy środków unijnych w wysokości ponad 20 milionów złotych. Środki unijne pozwoliły m.in. rozbudować wcześniej ulicę Otorińską w Płocku ponad 24 miliony złotych, wybudować ulicę Graniczną ponad 10, zrewitalizować słynną płocką Małachowiankę 25 milionów złotych złe, czy też wykonać wiele remontów i modernizacji w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym na Winiarach. Nie sposób w tym miejscu nie wspomnieć o naszych inicjatywach w jednym z najważniejszych dla płocczan obszarów, czyli zdrowiu. Na wniosek pani przewodniczącej Małgorzaty Struzik Rada Miasta Płocka wystosowała apel do Narodowego Funduszu Zdrowia oraz wszystkich najważniejszych parlamentarzystów w sprawie konieczności zmiany niekorzystnego algorytmu przyznawania środków finansowych na świadczenia opieki zdrowotnej na terenie Mazowsza. Z tego miejsca pragnę wszystkim radnym podziękować za jednogłośne przyjęcie uchwały intencyjnej wraz z uzasadnieniem w tej sprawie. Mam, Szanowni Państwo, osobistą satysfakcję, że po wielu latach nieskoordynowanych działań pojedynczych samorządów udało się doprowadzić do spotkania całej grupy osób zainteresowanych gazyfikacją lewobrzeżnej części miasta oraz gmin ościennych z przedstawicielami spółki gazowniczej. Trzymamy kciuki za pozytywną i długo oczekiwaną decyzję w tej sprawie, która przyczyni się do wyeliminowania palenisk, które negatywnie oddziaływują na nasze zdrowie. Cieszymy się również, że mogliśmy wziąć czynny udział w dwóch debatach odnoszących się do oddziaływania naszego przemysłu na stan płockiego powietrza oraz do zachorowalności mieszkańców na choroby układu oddechowego. Warto przypomnieć, że przedstawiciele PKN Orlen pozytywnie odnieśli się do prośby radnego Michała Sosnowskiego o sfinansowanie aplikacji mobilnej pokazującej na bieżąco wskaźniki zanieczyszczenia powietrza w naszym mieście. Równie ważnym obszarem działania jest sport, ale szerzej na ten temat wypowie się za chwilę na pewno kolega radny Michał Sosnowski. Ze swojej strony chciałbym tylko wyrazić osobiste zadowolenie i satysfakcję, że w najbliższym czasie oddany do użytku będzie długo oczekiwany nowy stadion Stoczniowca, którego wartość przekracza 3 miliony złotych. Również cieszę się osobiście, że zostanie oddany wielofunkcyjny skwer rekreacyjno-sportowy przy ulicy Krakówka za kilkaset tysięcy złotych.
Wspominając o inwestycjach na osiedlu, które, jak wszyscy wiedzą, jest najbliższe memu sercu, chciałbym również podziękować za modernizację części ulicy Dobrzykowskiej i zauważyć, że już w budżecie na 2016 rok znalazły się środki pozwalające wyremontować ją do końca. O Radziwiu mógłbym mówić godzinami. Przyjdzie na to odpowiedni czas. A z tego miejsca chciałbym jedynie podsumować, że omawiany przez nas właśnie projekt budżetu zakłada dalszy rozwój tej dzielnicy, na co zabezpieczono w nim rekordową ilość pieniędzy. Nie ukrywamy, że wstępny projekt budżetu i wieloletniej prognozy finansowej, który pierwotnie otrzymaliśmy, nie spełniał naszych oczekiwań. W efekcie negocjacji z władzami miasta udało się jednak wprowadzić do tych dokumentów większość naszych propozycji. Są to m.in. budowa parkingu i zagospodarowanie terenu przy Armii Krajowej na Zielonym Jarze, przebudowa ulicy Chopina również, plac rekreacyjno-sportowy przy ulicy Teligi, budowę sali sportowej przy szkole podstawowej nr 17, zabezpieczenie środków na prace koncepcyjne przebudowy stadionu imienia Kazimierza Górskiego czy zwiększenie środków na płocki sport amatorski. Pragnę podkreślić, iż również w naszej ocenie najważniejszymi inwestycjami dla Płocka są kolejne etapy obwodnicy i rewitalizacja nabrzeża. Mamy świadomość tego, że projekty te nie powstaną w ciągu jednego roku kalendarzowego. Jednak są one bardzo istotne dla poprawy atrakcyjności gospodarczej i turystycznej naszego miasta. Zdajemy sobie również sprawę z tego, że dużą rolę odegra tu samorząd województwa i finansowanie zewnętrzne. Na realizację tych dwóch zadań planowane jest pozyskanie ponad 60 milionów złotych z budżetu Unii Europejskiej w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego. Warto również wspomnieć, że w ramach nowej perspektywy 14-20 w RPO Województwa Mazowieckiego do wykorzystania będzie blisko 3 miliardy złotych. Po te środki będą mogły sięgnąć nie tylko jednostki samorządu terytorialnego, ale również prywatni przedsiębiorcy oraz instytucje naukowe. Już w pierwszym kwartale nowego roku ma się pojawić 12 konkursów. Wśród nich m.in. wsparcie inicjatyw ważnych społecznie, tworzenie miejsc pracy w sektorze ekonomii społecznej i dotacje na edukację dorosłych, oba jeszcze w lutym, oraz dofinansowanie do rozwoju usług społecznych na rzecz aktywnej integracji dla osób niesamodzielnych i starszych, ten w marcu. Serdecznie zachęcamy mieszkańców do aktywnego uczestnictwa w wyżej wymienionych konkursach. Ze swojej strony zachęcam do kontaktu z nami celem uzyskania merytorycznego wsparcia w tym zakresie. Podsumowując, chciałbym w imieniu całego Klubu Radnych Polskiego Stronnictwa Ludowego podziękować za współpracę. Dziękujemy Radom Mieszkańców Osiedli, organizacjom pozarządowym, prezydentom, radnym, dyrektorom jednostek organizacyjnych, pracownikom Urzędu Miasta, wszystkim mieszkańcom, którzy wspierają naszą działalność. Dziękujemy również tym, którzy ją konstruktywnie krytykują.
Dziś zagłosujemy za proponowanym projektem budżetu. Chciałbym jednak na koniec przypomnieć prezydentowi Andrzejowi Nowakowskiemu słowa Ludwika Hirschfelda, który mówił: należy być optymistą na początku pracy, a krytycznym na końcu. Krytyczni będziemy w momentach, w których wymagać tego będzie sytuacja, co wielokrotnie udowodniliśmy. Przypominam choćby nietrafiony pomysł z łączeniem szkół specjalnych, krzywdzącą działkowców tzw. uchwałę śmieciową, czy przeciągającą się realizację zwycięskiego projektu z budżetu obywatelskiego dotyczącego murali historycznych. Cieszymy się jednak, że poprzez dialog, którego mam wrażenie, że w wielu miejscach brakuje, przeważnie udaje się nam wypracować kompromisy z pożytkiem dla mieszkańców Płocka. Dziękuję za uwagę i będąc przy głosie, życzę wszystkim płocczanom szczęśliwego nowego roku. Dziękuję.